Witajcie serdecznie, moi drodzy, wspaniali poszukiwacze prawdy i autentyczności. Wiem, że wasza intuicja przywiodła was tutaj dzisiaj, bo w waszym sercu czujecie głębokie pragnienie, by usłyszeć coś, co naprawdę ma znaczenie. Coś, co może odmienić wasze życie od środka. Dzisiaj zabieram was w fascynującą podróż do najgłębszych zakamarków waszej duszy, do miejsca, gdzie rezyduje wasz prawdziwy głos. I nie, nie mówię o żadnym algorytmie rozpoznawania mowy, który słyszy tylko dźwięki, ale nie rozumie istoty. Mówię o wewnętrznym głosie, który jest sercem waszej istoty. Pomyślcie o tym przez chwilę. Czy kiedykolwiek poczuliście, że jesteście w punkcie zwrotnym życia, zastanawiając się, jaka jest wasza prawdziwa droga? Czy doświadczyliście momentów, kiedy zewnętrzny świat zdawał się krzyczeć tak głośno, że zagłuszał delikatny szept waszej intuicji? Czy czuliście się zagubieni w gąszczu oczekiwań innych, zapominając, kim naprawdę jesteście i czego naprawdę pragniecie? Jeśli choć na jedno z tych pytań odpowiedzieliście twierdząco, to jesteście we właściwym miejscu. Bo dzisiaj razem odkryjemy, jak Carl Jung, jeden z największych geniuszy ludzkiego umysłu, może pomóc nam usłyszeć ten najświętszy, najbardziej autentyczny głos, który jest w każdym z nas. Pokażę wam, jak rozpoznać, wzmocnić i podążać za waszym wewnętrznym przewodnikiem, by wreszcie żyć życiem pełnym sensu, radości i prawdziwej zgodności z samym sobą. A to, co najważniejsze, nauczymy się, jak nie mylić tego prawdziwego głosu z hałasem lęku czy wątpliwości. To będzie podróż, która może uwolnić wasz potencjał, więc zostańcie ze mną do samego końca, bo to, co mam do przekazania, może zmienić waszą perspektywę na zawsze. Zacznijmy od czegoś, co jest tak powszechne w naszych czasach, a jednocześnie tak paradoksalne. Mamy coraz lepsze systemy rozpoznawania mowy, które potrafią analizować setki słów na minutę, rozpoznawać akcenty, intonacje, a nawet emocje w ludzkim głosie. Nasze smartfony, asystenci głosowi, samochody, wszyscy oni są wyposażeni w technologie, które mają nas słuchać, rozumieć i służyć nam. Ale czy w tym całym technologicznym zgiełku naprawdę nauczyliśmy się słuchać najważniejszego głosu? Tego, który rozbrzmiewa w ciszy waszego własnego wnętrza? Tego, który nie używa słów, a raczej uczuć, intuicji, nagłych olśnień, marzeń i symboli? Bo widzicie, ten wewnętrzny głos to nie jest tylko fantazja czy poetycka metafora. To jest realne, potężne źródło mądrości, które Jung nazwał głosem jaźni.
Jung wierzył, że w każdym z nas istnieje głębokie, transcendentalne centrum, które nazywał jaźnią, czyli całością naszego bytu świadomego i nieświadomego. To coś znacznie większego niż nasze ego, które często jest głośne, pełne lęków i ograniczone przez nasze doświadczenia. Głos jaźni jest jak kompas, który zawsze wskazuje na waszą prawdziwą północ, na wasze najwyższe dobro, na wasze autentyczne przeznaczenie. Jest to głos mądrości, która wykracza poza naszą logiczną analizę, poza to, co powinniśmy zrobić. Pamiętam historię pewnej kobiety, nazwijmy ją Anna. Była odnoszącym sukcesy prawnikiem, miała prestiżową pracę, piękne mieszkanie, partnera. Z zewnątrz jej życie wyglądało idealnie. Ale w środku czuła pustkę, narastające zmęczenie i poczucie, że gra rolę w czyjejś sztuce, a nie w swoim własnym życiu. Co wieczór wracała do domu z ciężarem na sercu, a jej jedyną ucieczką było włączanie telewizora i oglądanie bezmyślnych seriali, by zagłuszyć ten wewnętrzny niepokój. Pewnego dnia, podczas spaceru w lesie, poczuła niezwykłą ciszę. Ptaki śpiewały, liście szeleściły, a ona nagle usłyszała coś, co zinterpretowała jako bardzo cichy szept: zostaw to wszystko. Idź za tym, co sprawia, że twoje serce śpiewa. Była zszokowana. Przecież to szalone. Jak mogła zostawić taką karierę? Jednak ten szept nie dawał jej spokoju. Pojawiał się w snach, w nagłych myślach, w uczuciu dyskomfortu, gdy wracała do biura. To był właśnie głos jej jaźni, próbujący się przebić przez gąszcz racjonalnych argumentów i społecznych oczekiwań. I to jest właśnie ten pierwszy, kluczowy element, który Jung nam uświadamia. Wewnętrzny głos często nie jest logiczny w sensie, w jakim rozumiemy logikę zewnętrznego świata. Często wydaje się nierozsądny, a nawet ryzykowny z perspektywy naszego ego, które boi się zmian i niepewności. Ale to właśnie w tej nieracjonalności, w tym cichym szepcie, leży prawdziwa mądrość. Jak więc odróżnić ten prawdziwy głos jaźni od lęku, egoistycznych pragnień czy po prostu od echo cudzych opinii? To jest pytanie za milion dolarów, prawda? Ale Jung dał nam narzędzia, które są jak mapy do tego wewnętrznego skarbca. Pierwszym krokiem jest stworzenie przestrzeni dla tego głosu. W naszym zabieganym świecie, pełnym bodźców, informacji i nieustannej aktywności, trudno jest usłyszeć cichy szept. Musimy nauczyć się ciszy.
Nie chodzi tylko o fizyczną ciszę, ale o ciszę umysłu. O odejście od nieustannej analizy, planowania, osądzania. Jung zachęcał do refleksji, do introspekcji, do spędzania czasu sam na sam ze sobą. Spacer w lesie, medytacja, pisanie w dzienniku, kontemplacja sztuki to wszystko są bramy do tej wewnętrznej przestrzeni. Gdy wyłączymy zewnętrzny hałas, dajemy szansę, by wewnętrzny głos się przebił. Ale to nie jest łatwe. Nasze ego będzie się buntować, podsuwać nam tysiące wymówek, byle tylko nie pozwolić nam zajrzeć w głąb siebie. Boi się tego, co możemy tam znaleźć, boi się zmiany. I to jest bardzo ważne, żebyście to zrozumieli. Opór jest naturalną reakcją na tę podróż. Drugim krokiem jest zwrócenie uwagi na symbole. Jung wierzył, że nasza nieświadomość komunikuje się z nami poprzez symbole w snach, w fantazjach, w nagłych obrazach, które pojawiają się w naszej głowie. Anna, nasza prawniczka, zaczęła zwracać uwagę na swoje sny. Widziała w nich siebie jako wolnego ptaka, który zrywa się z klatki, a potem leci nad majestatycznymi górami. Widziała siebie malującą, choć nigdy w życiu nie trzymała pędzla. Te sny były dla niej z początku enigmatyczne, ale potem zaczęła rozumieć, że to jej wewnętrzny głos, jej jaźń, próbuje przekazać jej przesłanie: masz skrzydła, masz pasję, jesteś artystką, wolną duszą. Dlaczego tkwisz w złotej klatce? Dlatego zachęcam was do prowadzenia dziennika snów. Zapisujcie wszystko, co pamiętacie po przebudzeniu, nawet najmniejszy fragment. Nie próbujcie od razu interpretować, po prostu zapisujcie. Z czasem zauważycie powtarzające się motywy, obrazy, uczucia. One są jak drogowskazy, które prowadzą was do zrozumienia waszego wewnętrznego świata. To jest przełomowe narzędzie, które może odkryć przed wami zupełnie nową rzeczywistość. Trzeci krok to świadoma praca z antytezami, czyli ze stronami naszej osobowości, które wydają nam się nieakceptowalne, mroczne, słabe. Jung nazwał to cieniem. Często to właśnie w cieniu kryją się nasze największe lęki, ale także nasze uśpione talenty i potencjał. Głos jaźni często próbuje nas do tego cienia doprowadzić, byśmy go zintegrowali, a nie odrzucili. Kiedy Anna spojrzała na swój cień, zobaczyła swoją potrzebę kontroli, swój lęk przed brakiem bezpieczeństwa finansowego, ale też ogromną kreatywność i wrażliwość, którą latami tłumiła. Akceptacja tych wszystkich stron siebie jest kluczem do pełni. Wewnętrzny głos nie chce, byś był doskonały, chce, byś był cały. Pomyślcie o tym. Ilu z nas odrzuca jakieś części siebie? Może naszą złość, którą uważamy za złą?
Może naszą wrażliwość, którą postrzegamy jako słabość? A może nasze ukryte pragnienia, które wydają się nieodpowiednie? Kiedy odrzucamy te części, odcinamy się od źródła energii i mądrości, która jest w nich zawarta. Głos jaźni często szepcze, spójrz na to. Zintegruj to. To jest część ciebie, kropka. Bez tej integracji nie możemy być całością, a bez całości trudno nam usłyszeć pełnię wewnętrznego głosu. I teraz, moi drodzy, jeśli to, o czym mówię, rezonuje z wami, jeśli czujecie, że ta podróż jest dla was, opowiedzcie mi w komentarzach, skąd mnie oglądacie i czy ta wiadomość przemawia do waszego serca. To bardzo pomaga mi zrozumieć naszą rodzinę i tworzyć jeszcze bardziej transformujące treści. Wasze historie są dla mnie inspiracją i potwierdzeniem, że nie jesteśmy sami w tej wędrówce. Wracając do Ani, ona zaczęła stopniowo wprowadzać zmiany. Najpierw zaczęła malować wieczorami. Potem zapisała się na kurs ceramiki. Z każdym pociągnięciem pędzla, z każdym uformowaniem gliny, czuła, jak jej wewnętrzny głos staje się coraz głośniejszy i coraz bardziej pewny. Odkryła, że to właśnie w akcie twórczym odnajduje siebie, swoją radość, swój sens. Było to przerażające, ale czuła, że musi to zrobić. W końcu podjęła decyzję o zmianie kariery. Zostawiła prawo i otworzyła małe studio artystyczne. Z początku było ciężko, pełno obaw, ale to, co zyskała, było bezcenne. Poczucie spełnienia i głęboki spokój, który płynie z bycia w zgodzie ze sobą. Jej życie nie stało się łatwiejsze, ale stało się jej własne. To, co przeżyła Anna, to klasyczny przykład indywiduacji, czyli procesu, o którym Jung pisał całe życie. Indywiduacja to dążenie do stania się całym, do realizacji naszego unikalnego potencjału. To nie jest egoistyczne skupianie się na sobie, ale proces integracji wszystkich aspektów naszej osobowości świadomych i nieświadomych, jasnych i ciemnych. To właśnie wewnętrzny głos jest naszym przewodnikiem w tej podróży. On wie, jaka jest nasza prawdziwa droga, bo jest połączony z jaźnią, z tym wiecznym źródłem mądrości w nas. Czwarty klucz do słuchania wewnętrznego głosu to zrozumienie, że nie zawsze jest on miły i przyjemny. Czasami wewnętrzny głos może nam mówić rzeczy, których nie chcemy słyszeć. Może nas zmuszać do konfrontacji z trudnymi prawdami o nas samych, o naszych relacjach, o naszym życiu. Może nam mówić, byśmy odeszli od czegoś, co jest nam bliskie, ale już nam nie służy. Albo byśmy podjęli ryzyko, które wydaje się przerażające.
W takich chwilach łatwo jest pomylić go z lękiem albo po prostu zignorować. Ale prawdziwy głos jaźni zawsze prowadzi nas w kierunku wzrostu, autentyczności i pełni, nawet jeśli droga jest wyboista. Pamiętam historię Marka, mężczyzny w średnim wieku, który od lat tkwił w nieszczęśliwym małżeństwie. Czuł się pusty, ale bał się odejść, bo zależało mu na dzieciach, na statusie, na uniknięciu bólu. Jego wewnętrzny głos, najpierw cichy szept, potem narastający ból w klatce piersiowej, zaczął mu mówić: musisz być szczery ze sobą. Twoje dzieci potrzebują szczęśliwych rodziców, nawet jeśli są osobno, bardziej niż nieszczęśliwych razem. Marek długo ignorował ten głos. Wolał zagłuszać go pracą, alkoholem, telewizją. Ale im bardziej go ignorował, tym głośniejszy się stawał w jego ciele poprzez bezsenność, problemy z żołądkiem, chroniczne zmęczenie. W końcu, gdy jego ciało zaczęło się buntować, nie mógł już dłużej udawać. Rozpoczął trudną, bolesną, ale ostatecznie uzdrawiającą podróż rozstania. I dopiero gdy pozwolił sobie na szczerość, wewnętrzny głos zaczął prowadzić go do nowego życia, w którym odnalazł prawdziwą miłość i spełnienie. To była trudna ścieżka, ale jak mówił Marek, to był najprawdziwszy głos, jaki kiedykolwiek słyszałem, i to był głos, który uratował mi życie. To pokazuje, jak ważne jest, by nie odrzucać tych niewygodnych przesłań. Często to właśnie one niosą w sobie największą transformacyjną moc. Jak więc rozpoznać, czy to głos jaźni, a nie po prostu głos lęku, desperacji czy egoistycznego pragnienia? Jungowskie podejście daje nam pewne wskazówki. Pierwszy głos jaźni jest spójny w czasie. Nie jest to chwilowa zachcianka, ale powracające przesłanie, które często pojawia się w różnych formach w snach, intuicji, synchronicznościach. Drugie prowadzi do integracji. Głos jaźni nie rozrywa nas na kawałki, ale dąży do scalenia, do zaakceptowania wszystkich aspektów nas samych, nawet tych trudnych. Trzecie wzbudza poczucie sensu i celu. Nawet jeśli wyzwanie jest trudne, podążanie za wewnętrznym głosem daje głębokie poczucie, że jesteśmy na właściwej ścieżce, że robimy coś, co jest dla nas prawdziwe i ważne. Czwarte ma w sobie jakość transformatywną. Wewnętrzny głos prowadzi nas do wzrostu, do stania się bardziej kompletnymi, autentycznymi ludźmi. Nigdy nie prowadzi do autodestrukcji czy stagnacji. Piąte często towarzyszy mu poczucie spokoju lub pewności, nawet w obliczu trudnych decyzji. To nie jest brak lęku, ale wewnętrzna świadomość, że podejmujemy właściwą decyzję. Pomyślcie o tym, jak budujemy dom. Potrzebujemy solidnych fundamentów. Nasze ego jest jak ściany, a jaźń to fundament i dach, który spajne wszystko w całość, nadając strukturze sens i cel.
Bez słuchania głosu jaźni możemy budować piękne ściany, ale na chwiejnych fundamentach, narażone na runięcie przy byle burzy. Kiedy łączymy się z naszym wewnętrznym głosem, stajemy się silniejsi, bardziej odporni, bo nasz dom jest budowany na skale. Wasz potencjał jest nieskończony, moi drodzy. Zbyt często pozwalamy, by zewnętrzne głosy rodziców, nauczycieli, społeczeństwa, mediów definiowały, kim powinniśmy być. Ale to jest iluzja. Prawdziwa moc leży w was, w tym wewnętrznym przewodniku, który wie, jaka jest wasza unikalna ścieżka. Jung uczył nas, że każdy człowiek jest wezwany do własnej podróży, do własnego mitu, do własnej opowieści. Nikt inny nie może wam powiedzieć, jaki jest wasz mit. To wy musicie go odkryć, słuchając głosu, który rozbrzmiewa tylko dla was. Jak więc praktykować to na co dzień? Jak wzmocnić ten wewnętrzny głos, by stał się waszym najbardziej zaufanym doradcą? Pierwsze codzienna chwila ciszy, nawet pięć do dziesięciu minut medytacji, uważnego oddychania lub po prostu siedzenia w ciszy bez telefonu, innych rozpraszaczy. To jak naładowanie baterii waszej intuicji. Drugie aktywne nasłuchiwanie ciała. Wasze ciało jest naczyniem dla wewnętrznego głosu. Bóle, napięcia, dyskomfort często są sygnałami, że coś w waszym życiu nie jest w zgodzie z waszą jaźnią. Uczcie się go słuchać. Gdzie czujecie radość, gdzie lęk, gdzie spokój? Trzecie, pytajcie i czekajcie. Żądajcie sobie pytanie, co jest dla mnie teraz najlepsze, co mój wewnętrzny głos chce mi powiedzieć? A potem po prostu czekajcie na odpowiedź. Może przyjść jako myśl, obraz, uczucie albo symbol w śnie. Nie spieszcie się, nie oceniajcie. Po prostu obserwujcie. Czwarte, ufajcie małym szeptom, zaczynajcie od małych rzeczy. Gdy macie intuicyjne poczucie, by pójść inną drogą do pracy, zadzwonić do kogoś, przeczytać konkretną książkę, podążajcie za tym. Im częściej zaufacie małym szeptom, tym głośniejsze i pewniejsze staną się większe przesłania. To jak mięsień, im więcej go ćwiczysz, tym silniejszy się staje. Piąte, dajcie sobie pozwolenie na bycie prawdziwym. Największą barierą dla wewnętrznego głosu jest lęk przed odrzuceniem, przed byciem niepasującym. Dajcie sobie pozwolenie na bycie autentycznym, nawet jeśli to oznacza bycie innym. Wasza unikalność to wasza siła. Carl Jung sam podążał za swoim wewnętrznym głosem przez całe życie, nawet gdy wydawało się to szalone dla innych. Jego podróż do głębi nieświadomości, jego praca z marzeniami i fantazjami, jego odkrycie archetypów, wszystko to było wynikiem głębokiego zaufania do tego, co nazywał dialogiem z nieświadomością.
On nie bał się zanurzyć w te głębiny, by wydobyć perły mądrości, które zmieniły nasze rozumienie ludzkiej psychiki. A teraz wyobraźcie sobie, jak wyglądałoby wasze życie, gdybyście w pełni zaufali temu wewnętrznemu kompasowi. Jakie decyzje byście podjęli? Jakie relacje byście pielęgnowali, a od jakich byście odeszli? Jaką pracę byście wykonywali? Jaką pasję byście rozwijali? Myślę, że byłoby to życie pełne głębokiego spełnienia, radości, spokoju, bo bylibyście w pełni zgodni z tym, kim naprawdę jesteście. To nie oznacza braku wyzwań, ale oznacza posiadanie wewnętrznej siły i mądrości, by sprostać każdemu wyzwaniu. Wasza historia nie kończy się tutaj, na tej kanapie czy przed tym ekranem. Ona dopiero się zaczyna, kiedy zdecydujecie się w pełni usłyszeć swój własny głos i odważyć się za nim podążyć. Bo prawda jest taka, że każdy z was został stworzony do czegoś niezwykłego. Każdy z was ma w sobie unikalny dar, unikalną ścieżkę. I to właśnie wasz wewnętrzny głos jest kluczem do odkrycia tego daru i podążania tą ścieżką. Nie pozwólcie, by świat, by cudze opinie, by strach zagłuszyły ten święty szept, który jest w was. Macie wszystko, czego potrzebujecie, w swoim wnętrzu. Wystarczy tylko nauczyć się słuchać. Wasze najlepsze dopiero nadejdzie. A teraz, moi drodzy, w tym świętym momencie połączmy się w modlitwie. Poświęćmy tę chwilę na połączenie z naszym wewnętrznym przewodnikiem, z tą boską mądrością, która jest w każdym z nas. Wszechpotężny Duchu, źródło wszelkiej mądrości i prawdy, Stwórco, który stworzyłeś nas na swoje podobieństwo i włożyłeś w nas cząstkę swojej boskości. Dziękujemy Ci za ten dzień, za to światło, za możliwość głębszego poznania siebie. Dziękujemy Ci za dar intuicji, za głos naszej jaźni, który jest Twoim szeptem w naszej duszy. Prosimy Cię, otwórz nasze serca i umysły na ten wewnętrzny głos. Pomóż nam uwolnić się od hałasu świata, od lęków i wątpliwości, które zagłuszają Twoje przesłanie. Daj nam odwagę, by zanurzyć się w ciszę, by usłyszeć to, co naprawdę ważne. Prowadź nas, drogi Duchu, przez labirynt naszych myśli i emocji, byśmy mogli odróżnić głos prawdy od głosu ego, lęku czy złudzeń. Uczyń nas wrażliwymi na symbole, na sny, na te subtelne znaki, które do nas wysyłasz. Pomóż nam zintegrować wszystkie aspekty naszej istoty, nawet te, które wydają nam się mroczne lub nieakceptowalne, byśmy stali się całością, byśmy mogli w pełni realizować nasz unikalny potencjał. Obdarz nas siłą, by podążać za tym wewnętrznym przewodnikiem, nawet gdy droga wydaje się niepewna, nawet gdy wymaga od nas odwagi i zmian.
Daj nam ufność, że każdy krok, kierowany Twoją mądrością, prowadzi nas do naszego najwyższego dobra, do życia pełnego sensu, radości i prawdziwego spełnienia. Niech nasz wewnętrzny głos będzie naszym kompasem, naszym światłem, naszym najwierniejszym przyjacielem. Niech prowadzi nas do odkrycia naszego prawdziwego przeznaczenia i do dzielenia się naszymi darami ze światem. Dziękujemy Ci za Twoją niekończącą się miłość, za Twoje nieustanne wsparcie i za Twoją obecność w każdym oddechu. Niech tak się stanie, niech tak będzie. Amen. Moi drodzy, mam nadzieję, że ta podróż była dla Was inspirująca i otwierająca. Pamiętajcie, że Wasz wewnętrzny głos jest zawsze dostępny, zawsze czeka, byście go usłyszeli. Nie bójcie się ciszy. Nie bójcie się siebie. Jeśli chcecie kontynuować tę podróż samopoznania, zasubskrybujcie ten kanał i naciśnijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych transformujących treści. A jeśli ten film poruszył wasze serce, udostępnijcie go tym, którzy również potrzebują usłyszeć swój wewnętrzny głos. To może być początek ich własnej, niezwykłej podróży. Zostawcie też komentarz, jak usłyszenie waszego wewnętrznego głosu zmieniło wasze życie lub jak planujecie zacząć go słuchać. Chciałbym usłyszeć wasze historie. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie będziemy kontynuować odkrywanie głębi ludzkiej psychiki i ducha. Pamiętajcie, jesteście cenniejsi, niż możecie sobie wyobrazić i macie w sobie wszystko, czego potrzebujecie, by żyć życiem pełnym blasku.